Wyszliśmy sobie po raz pierwszy na plażę. Odcinek Piwko Ekstra TV.
Ekstra TV.
Jesteśmy razem z dyrektorem sportowym kadry i asystentem trenera reprezentacji Polski.
Odcinek specjalny.
Dosłownie, no nie wiem, ile metrów?
No może da się.
100 metrów? 100 metrów od hotelu chyba.
No metr, o, myślę, że nie będzie.
Jeszcze no może to nie jest...
Przyszliśmy, idzie nasz Tomek, wideograf.
Dobra. Masz tę swoją tą
Wideografer.
Ja nie wiem, gdzie my poszli, kurwa.
planetę? Dobra, to chodźcie się dziurę takiego. W tamtą stronę idziemy.
Ale on chciał zawodników pofilmować, musimy ich znaleźć.
No ale mimo to chodźmy. Jaka długa ta plaża, nie?
No długa, niedługa, no. W Polsce są dłuższe, nie?
Co?
No ale taka plaża jak w Polsce, nie?
Jest to troszkę czyściejsza, wydaje się.
Czyściejsze? Co się wydaje czyściejsze?
Nie ma?
Ile kamieni takich z dupy.
No ale tutaj masz takie nadmorza, tak? W Polsce masz zupełnie inny schemat plaży czy piasku.
I piasek jest taki, no.
Piasek, ale na przykład w Chorwacji masz tylko praktycznie kamienie, tak?
No nie zawsze właśnie, tylko tam gdzie ja byłem, to były kamienie.
Co? Tam gdzie był piasek, czy nie?
No nie, tam gdzie ja byłem, to były...
Były kamienie?
No.
No ja byłem na drugi kąt Chorwacji, kiedyś też były kamienie, no.
No u nas nie ma kamieni. Proszę, kto by pomyślał, jest który dzisiaj?
Jeszcze, że nie ma tych bananków.
9 października, a my na plaży, co?
Nie do wiary, to przechodzi ludzkie pojęcie. Dzięki Wojtkowi Dudkowi to wszystko.
No, trzeba mu podziękować jakoś specjalnie, bo nie było jeszcze okazji, co nie?
Tak. Dziękujemy za jego starania. Wiem, że dużo pracy włożył w to, żebyśmy mogli tutaj wszyscy pojechać i udało mu się.
No i Kuba, a Kuba?
Znaczy no Kuba organizował wyjazd jakby. Już sam wyjazd, który został załatwiony, a nie jakby starania.
Ale to nie... No tak, gdyby nie projekt Wojtka Dudka Playera, to by tego wyjazdu nie było, prawda?
Tak, tak.
No i nie jedziemy. No trochę lipa, bo
Ale tu jest jakby cieplejsza woda. Nie, tu jest cieplejsza woda.
nie, już nie sięgasz.
To co, siadamy gdzieś tu sobie przyszliśmy.
No, macie wszystkie plażinki, leżinki.
Zanim weźmie, to nakręć jeszcze, że jestem na plaży.
Dobra.
Prowadzący program Łukasz Piwnicki przed wami.
Filmuję. Łukasz Piwnicki dzisiaj też na plaży się wybrał, chociaż na początku jakby troszeczkę opornie mu to szło, ale jednak zdecydował się. Próbuje teraz leciutko wejść do morza, poczuć wodę.
A za to się nie płaci? Za te leżaczki? Co? Nie płaci się za leżaczki?
Chyba się płaci, bo tak by wszyscy tu leżeli.
Chłopaki próbowali właśnie nieco niezgodnie z przepisami
Ukraść.
Możemy się cofnąć, bo tam było mniej kamieni.
zająć leżaczki, za które się płaci najprawdopodobniej 2 euro za godzinę.
O tej porze się płaci.
Ej, może chodźmy tam z powrotem, tam było więcej piasku.
Płaci się. Ale tak, chodźmy na plażę piaszczystą. To co, dawać, bo tracimy czas, a woda czeka.
Ej, ten.
Nie.
Jak nie?
Nie, no leci, czerwona kropka jest.
No to weź, no po co takie nagrywasz?